Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Drakensang Online lub Drakensang Online. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać misję o nazwie Między Światami, Grimaxstone w Międzyświecie. Mamy zebrać wodę skażoną mroczną mocą, ilość 54 od poszukujących materii członków sekty Nefertari. Okej. Jesteśmy w czwórkę z Tanią Śmiercią, Lidwino oraz z Lady Darkosem. No to wbijamy, nie? Bolesne. Spytam się ich, jaki poziom wybrać. Aha, no to bierzemy bolesny poziom. Okej. Aha. Spoko. Wpierdalamy się. Okej, ktoś tam idzie. Aha, Nefertari. Jakiś tam poziom, nie wiem, wysoki strasznie. Aha. Rozumiem. Ło. Niezła zabawa. Czyżby ten stwór miał coś dobrego? Tak. Jakiś tam pas. O. Uciekam, uciekam. Mało życia. Trzeba się uleczyć. Dobra. A czy coś miał jeszcze? No, słaby pas. Okej. Skażona mocą woda. Napierdalamy.
One są kurewsko mocne, jak sami widzicie. Wow, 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 uciekam. Dobra. Nie trzeba aż tak podchodzić za bardzo. O, ktoś tutaj zyskał nowy poziom. Nieźle, nieźle. W pięciu jesteśmy. Dołączył do grupy White Shadow. Okej. Uciekam. Biorę wodę. Okej. Kolejna woda. Lecimy. Zbieramy tutaj buraki. Okej. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Jakiś tam trok chyba jest, tak? Tak. Troll. Napierdalamy w niego. Okej, zdechł. Kolejny Nefertari jest w tej części. Dobra. Napierdalamy. O, szybko zdechł. Nice, nice. O, nie mogę chyba uciec, tak? Mam rację? No niezła napierdalanka, szczerze mówiąc. Czy one mają życie? Nie wiem. O, mają, okej. Już myślałem, że nie mają.
Ops, uciekam, uciekam. Mam mało życia. Dobra. O kurwa, boss. Trzeba tutaj czekać, aż urośnie życie. Ops, uciekam. Dobra. No, uciekłem skurwysyny. O, ja też chyba dednę. Tak? No nie. Uleczyłem się. One są tak kurewsko trudne. Dobrze, że mi tutaj expa dużo dają. Nice. Jeden zajebany. Okej. Idzie boss. Trzeba uważać. Pokonamy go? Jak myślicie? No, szkielet. Czyżby się ten skurwysyn uleczył? Nie wiem. Możliwe. Co ja mam? 1H i tarczę? Nie mam tarczy. Ja mam miecz dwuręczny, legendarny. No, trzeba uważać.
Okej, uleczyłem się sam. Dobra. Boss został zajebany. Ło, ile buraków cukrowych. Dawaj, dawaj. Nice. Uciekam. Rozwalam kolejne. Dobra, mam kolejną epicką rzecz. O! Dobre szpony mam. Słabe nadramienniki, okej. Okej, no to w takim razie zaraz wracam, jak zbiorę tą wodę, tak? Okej, jesteśmy tutaj blisko rozjebania czwartego bossa. Raskula Truciciela. Szkoda, że mi brakuje ponad 30 wód skażonych. Fuck's sake. Muszę się odrodzić. O, dzięki. Mam zbroję stalową epicką, okej. Jeszcze nadramienniki. To nie jest mi potrzebne. Słabe, słabe. Okej. To tyle? Szczepiony Cardhun. Możesz dalej? Spróbujmy jeszcze raz.
Okej. No to w takim razie zaraz wracam, jak zbiorę te wszystkie wody skażone. Okej, udało mi się w końcu zebrać 54 sztuk wód. Idziemy do studni. Wypierdalamy. Użyj oczyszczonej wody i pokrop nią stos zwłok. Okej. Trzeba tutaj pójść. Ominąć. No właśnie. Jep. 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 No i jep. Dobra. Porozmawiaj następnie ponownie z Siginą Jeriskdotir w rozszczepionym Cardhun. Kurwa, muszę uciec. <laughs> Kurwa. Śmieszki. Dobra. Ominąłem ich, tych skurwysynów. Bierzemy zwrot od razu. No i teraz pójdziemy na zachód. Cardhun. Dobra. Mamy ubić stwory szukające fragmentów materii. Ubij raz króla truciciela 5 razy. Ubij rycerza zakonu smoka z międzyświata 5 razy. Ubij Grimaga w międzyświecie 5 razy. Zanieś Amonowi 150 fragmentów materii, aby zapobiec destrukcji sfer. Porozmawiaj z Amonem wędrowcem przez świat w rozszczepionym Cardhun. O kurwa. To może być trudne. Szczerze mówiąc. Kurewsko trudne zadanie. Okej. Dostaję za to legendarny przedmiot. Super. Zobaczę, jaki tutaj przedmiot dostanę. No, na poziomie 36. Ścieżka nietykalnych.
Okej. Dobra, no to w takim razie zakończę tutaj odcinek. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. W następnym odcinku pójdziemy dalej. Nie wiem, może pójdziemy do Serc Atlantyd. No to co? No to na razie i cześć. Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.